Podoba Ci się w domku? Stoliczek jest? Jejku, jaka zadowolona. Hej, hej. Dzień dobry.
Kurde.
Cieszysz się?
O, jest zarobiście.
Gdzie jest twój pokój? Gdzie jest twój pokój? Szukaj twojego pokoiku. Patrz, jak wiedziała, gdzie jest.
O, wow.
Naszą sypialnię?
Tak.
Idziemy?
Tak. Uuu, jest też zarobiście.
Pory był wspólny pokój, więc nie było problemu z podziałem zabawek. A teraz y, <laughs> Meliska się wyprowadza od Sary i jest problem z tym, y, która zabawka była wspólna, a która jest Sary, która jest Meliski.
Melisa, jeszcze coś innego.
Tak, Sarcia? Następuje podział.